Tylko jeden błąd sprawił, że w zeszłym roku znacznie straciłem na szerokości pleców. Jak tylko to naprawiłem, pojawiły się te chłopaki. Nie miałem tych najszerszych, ani nawet zbliżonych do nich, dopóki nie poprawiłem tego błędu. Jaki to błąd i jak go naprawić, aby każdy trening poszerzał plecy? O tym dziś porozmawiamy. Zaczynamy. Wszystko zaczęło się od mojego pierwszego wyzwania sto dwadzieścia sekund podciągania. Od tego czasu zacząłem się bardziej skupiać na ilości powtórzeń niż na ich jakości. Kiedy koncentrujesz się na ilości, nie myślisz o tym, które mięśnie pracują, twoim celem jest po prostu ukończenie powtórzenia. Aby poprowadzić siebie z punktu A do punktu B. I najprawdopodobniej każdy, kto kiedykolwiek uczestniczył w tym wyzwaniu lub podobnym wyzwaniu innych blogerów, istnieje duża szansa, że ty też cierpisz z powodu tego błędu. A ten błąd pozbawia cię postępów, szerokości pleców, które mógłbyś mieć. Tak więc chłopaki, nazwa tego błędu to okrągłe plecy podczas podciągania. Co mam na myśli mówiąc okrągłe plecy? Podciąganie można wykonać na dwa sposoby. Pierwszy to łatwy sposób. Chwytasz drążek i maksymalnie angażujesz ramiona i przedramiona, aby pomogły ci unieść się do połowy drogi na szczyt. A następnie kończysz, zaokrąglając plecy i gwałtownie szarpiąc brodę nad drążkiem. Tak wyglądają twoje podciągnięcia. Drugi sposób jest trudny. Twoim zadaniem jest włączenie mięśnia najszerszego grzbietu, odciągnięcie łokci do tyłu, sięgnięcie klatką piersiową do drążka i skurczenie mięśnia najszerszego grzbietu w tym punkcie. Aby poczuć różnicę pomiędzy dwoma sposobami wykonywania podciągnięć, zalecam wykonanie następującej czynności. Teraz, siedząc, najpierw spróbuj przesunąć ramiona do przodu i sprawdź, jak napięty jest mięsień najszerszy grzbietu. Zapewniam, że będą praktycznie w pełni zrelaksowane. Gdy ramiona znajdują się z przodu, plecy są zgarbione, a podbródek znajduje się nad drążkiem. Mięsień jest rozluźniony. Teraz, jeśli przesuniesz ramię z pozycji przed sobą, następnie przesuń je do pozycji równoległej do ciała i opuść je. Jakbyś próbował włożyć łokieć do tylnej kieszeni. Ostatni skurcz, dotknięcie drążka klatką piersiową. Teraz, teraz chcę, abyś sprawdził, jak kurczy się twój mięsień. Pozycja pierwsza, pozycja druga. Pozycja, którą chcemy, pozycja, której nie chcemy. Istnieje wiele różnic w tym, jak te dwa rodzaje podciągania budują mięśnie najszersze grzbietu i ogólną szerokość pleców.
I ponownie, za każdym razem, gdy ktoś mówi ci, że twoim celem jest umieszczenie podbródka nad drążkiem, najprawdopodobniej jest to dokładnie ta sama idea, która powstrzymuje cię przed prawidłowym ćwiczeniem. Ponieważ kiedy chcesz zrobić tylko to, zapominasz o aktywacji mięśnia najszerszego grzbietu, a twoje ciało zaczyna szukać najłatwiejszego sposobu na zrobienie tego. Najprostszym sposobem jest oparcie całego ciężaru na ramionach, wyłączenie mięśnia najszerszego grzbietu i umieszczenie podbródka nad drążkiem poprzez zginanie pleców. Twoim celem jest walić podbródek nad drążkiem. Twoim nowym celem jest dotknięcie drążka górną częścią klatki piersiowej. Łokcie odciągnięte jak najdalej do tyłu, łopatki ściągnięte razem, mięsień najszerszy grzbietu skurczony. Gdy zaczniesz podciągać się tą techniką, bez wątpienia liczba podciągnięć może drastycznie spaść. Ale kolego, twoim celem nie jest tylko wytrzymałość, nie robienie trzydzieści czterdzieści podciągnięć, ale jeśli twoim celem jest zrobienie najpierw szerokich pleców i dopiero wtedy zacząć pracować nad ilością, oto moja rada. Zapomnij o liczbach, zapomnij o głaskaniu swojego ego, zapomnij o próbach zaimponowania komuś, ponieważ wyzwania mogą cię zmusić do tego. Pokażę im wszystkim, pokażę, jaki jestem twardy. Kiedy trenujesz sam i nikt cię nie widzi, pieprzyć to wszystko. Pracuj nad jakością, jasno wyrażaj sobie cel i rób wszystko, co w twojej mocy, aby go osiągnąć. Nawet jeśli mogą to być tylko trzy, cztery, pięć powtórzeń. Wystarczy. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że film był przydatny. Pracuj nad sobą, osiągaj swoje cele i do zobaczenia w kolejnych filmach.